Dzień dobry wszystkim serdecznie. To ja, Dawid. Dzisiaj opowiem o tym temat. Silnie ja oglądam film, jakieś gry, ta litery, symulator, tak dalej. Ciekawe, co będzie działo. Nazywam się Dawid. Na moim Instagramie Dawidadb. Mój kanał YouTube Dawidadb. I bardzo dziękuję za oglądanie i za łapę w górę, komentarz. Wielkie brawa, subskrypcja. To wszystko moje drodzy. Dzisiaj oglądamy film, ale gry. Chyba wy już wiecie, co będzie na tym gryfie. Szukałem, szukałem reakcja i na Instagramie Dawidadb. Najbardziej już nie mogę doczekać. To będzie nowa gra Spyro Reignited Trilogy Smok. O tak. Tego nie. PlayStation jeden też będzie nagrywał. Ta się gra tak. Spyro the Dragon. To jest pierwsza rzecz. Remankę najnowszy. Spyro Reignited Trilogy. O tak. Opisie się tam zapisane polskie napisy i dialogi. O tak. Moje ulubione najlepsze kampania Spyro dwa Ryto Rankę PlayStation jeden. Ale już to moje YouTube agenta. Proszę szybko głosować tego. Najlepsza gra Spyro dwa Ripto, nie?
Fajne, ale tego już pekło mi, nie wiem, padło na ziemi, zamówiłem najlepszej jakości. Już nie mogę doczekać, ale się zobaczyć, jak wygląda. I ostatni Spyro Dance of the Dragon. Lat chyba, nie? Rock. Spyro Rock of the Dragon. Jeszcze nigdy nie, nigdy, nigdy nie, nie grałem tego, a nie tego, tylko dwójka najlepsze. Ja byłem mały, nie było zaliczone, nie? A teraz dorosły jestem, że to bywa zaliczony gra. Podobno jak gra nagrywałem, jest ponad sto procent zaliczony. Rama dwa i Medwilli. Tak wygląda gra, jest zaliczony. Ale Spyro, no to mogło być trudniej. No zobaczymy, tego też będzie trać Patiston. Potem przyjaciółmi chyba Spyro, Trash i mogło być Medwilli też. Tak wygląda gra i oglądamy te litery. Już tą komputery. O tak, ja już od razu kupiłem gra Spyro. Ja słyszałem co takiego, bo na początku przedanie konsole PlayStation cztery, ale później minęło dwa miesiące, proszę, ty ja piszę Spyro, a tu patrzę, co to jest? Nie wierzę, od razu kupiłem, ponad sto kosztowało sto trzydzieści pięć. Od razu kupiłem, nawet po polsku. A PlayStation jeden będzie miał takie, także nie, to trzeba, nie będzie nacisał się, się, szybko, szybko opowiem. Dokładnie mówi, wyjaśnia, mam tu. Będzie oficjalnie, będzie nagrywa śradosinki, podobno jak tego, ale nie wiem, co będzie stało, o tak. Dobrze, moja drodzy. Takim razem oglądamy te litery i lecimy. Smok chce zobaczyć? Pewnie se zobaczę, bo szkoda nie ma fleszy ani tu. I też nie może, nie? Bo nie będzie trzyma, bo nie ma tego. Pekło mi, tylko to jak... Dobra, oglądamy. Ej, muzyczka, muzyczka. Czekaj, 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 czekaj. Owca? Baranek? Ale fajne jak smok, wow.
I think I smell a barbecue.
On wraca pak.
Looks like I've got some things to do.
Ale najlepsza jakości. Ale super jakości, ja się krysy. Ślady origami krzykamyś.
Hold your
Jeszcze mogę też, ale dobra jakości. Wow. Hokeja osta. Starych gry najnowsze.
This is great.
Coś niesamowitego.
Wow.
Wow.
Thank you for releasing me.
Motyle, hello. <laughs> O, to i bardzo trudne staranie myśli. <laughs> Pauz, o tak. Eee. Wow.
Who are you again? Spyro. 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 Spyro.
<laughs>
Spyro. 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 I'm getting a little winded.
That's me all right.
Spyro Reignited Trilogy. No, sam powiedzieć. Najlepsze muzyczka. Zaraz wasza muzyczka, bo już mam na komputerze zapisane moje ulubione gra Spyro, Spyro. Ciekawe, że będzie problem autorski muzyczka. To jest problem. Ale jeśli będzie autorski, to ja nie mogę się mi, bo tam po prostu co takiego głosem. Niesamowite. Pięknie muzyczka jest. No. Ojejku. Niesamowite po prostu. No. To po prostu jest piękna muzyczka, ale ja już nie mogę doczekać, będziemy nagrywać piątek. O tak. Najpierw tamtego ja oglądam, a później odcinki. Dobra, moje drodzy, tak się co strasznego.
Niesamowite, po prostu niesamowita gra. I tak tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę mnie zostać łapę w górę i komentarz i subskrypcję prosimy. Smok już czeka na siebie oraz ja. Nie? No. Do zobaczenia, widzimy się z gry Osinki. Będę nagrywać z teleka jakoś, PlayStation jeden też. No.